Cześć, cześć, cześć! Witajcie na kanale Słodko Słodka. Dzisiaj przychodzę do Was ze smacznym i bardzo prostym przepisem na, uwaga, uwaga, smalec z fasoli. To moje ostatnie odkrycie i mówię Wam, że warto zrobić. Nie byłabym sobą, gdybym nie wzbogaciła przepisu o swoje ulubione składniki. Smalec z fasoli to nic innego jak bardzo smaczna pasta z fasoli na kanapki. Możesz dodać swoje ulubione dodatki i modyfikować przepis wedle gustu i smaku. Kochani, zapraszam Was również serdecznie na moją stronę na Facebooku. Tam dzielę się regularnie przepisami na różne dania z mojego bloga, ale i nie tylko. Zapraszam serdecznie do obserwowania, będzie mi bardzo miło. Witam serdecznie nowych widzów i zachęcam do subskrybowania kanału. A tymczasem zapraszam na nowy przepis. Potrzebne składniki: 2 puszki białej fasoli, 2 cebule, 1 jabłko, 1 laska długa kiełbasy, 150 g boczku w słupkach, sól i pieprz prawdziwy mielony do smaku, 1/4 łyżeczki cukru, 1 łyżka majeranku oraz 1 łyżka sosu sojowego. Cebulę, jabłko obierz, umyj i pokrój w drobną kosteczkę. To samo z kiełbaską i boczkiem. Cebulę podsmaż ze szczyptą soli i cukrem na niewielkiej ilości oleju do zeszklenia. Gdy cebulka się zeszkli, dodaj jabłko, kiełbasę, boczek i majeranek. Całość dokładnie wymieszaj. Smaż na małym ogniu do momentu, aż jabłko zmięknie, następnie odstaw na bok. Fasolkę z puszki przepłucz na durszlaku pod strumieniem bieżącej wody, wrzuć do miski i przy pomocy blendera zmiksuj na pastę bez grudek.
Do pasty z fasoli wrzuć zawartość patelni, dodaj sól i pieprz prawdziwy mielony do smaku oraz wlej sos sojowy. Całość dokładnie wymieszaj i przełóż najlepiej do pojemnika z przykrywką. Smalec z fasoli przestygnie, wrzuć go najlepiej na noc do lodówki. Najlepiej smakuje ze swojskim chlebkiem. Pyszota!